Frankowicze mogą dzisiaj świętować i to co najmniej z trzech powodów. Po pierwsze, Trybunał jednoznacznie zakwestionował prawo banków do dochodzenia roszczeń o tzw. bezumowne korzystanie z kapitału. Trybunał jasno wskazał, że byłoby to sprzeczne z dyrektywą 93/13 i szeroką ochroną konsumentów, która z tej dyrektywy wychodzi. Ponadto przyznanie bankom takiego uprawnienia powodowałoby, że kredytodawcy i tak zarabialiby na nieuczciwych umowach, mimo że same je stworzyły i wprowadziły do obrotu z konsumentami. Dla wielu frankowiczów była to bariera przed wejściem i podjęciem działań przeciwko bankowi i dzisiaj ta przeszkoda runęła. Po drugie, o ile Trybunał zakwestionował prawo banków do tego typu roszczeń, to przyznał je frankowiczom. Oczywiście takie roszczenia muszą znaleźć swoje odzwierciedlenie w przepisach prawa krajowego i z pewnością będą analizowane przez sądy powszechne. Niemniej jednak możemy mówić o pewnym przełomie w tym zakresie i otwarciu furtki dla frankowiczów do dochodzenia dodatkowych rekompensat za wadliwy produkt finansowy. Po trzecie, Trybunał wypowiedział się w zakresie prawa do zawieszenia płatności rat na czas procesu. Oczywiście również takie zawieszenie nie będzie odbywało się automatycznie, a w praktyce będzie oznaczało konieczność złożenia wniosku do sądu. Natomiast pozytywna decyzja sądu w tym zakresie będzie oznaczała, że frankowicze nie będą musieli płacić rat na czas trwania procesu i spokojnie oczekiwać na korzystny wyrok. Ma to o tyle znaczenie, że czas postępowania będzie pełnił wówczas rolę drugorzędną i frankowicze z pewnością nie będą decydować się na znacznie mniej korzystne propozycje ugodowe.